My w naszej analizie dziś przyglądamy się materiałowi wideo, który, no cóż, stawia odważną tezę.
Tak, tezę o podwójnym kryzysie w Europie, demograficznym i e, migracyjnym.
Dokładnie. Źródło opisuje kontynent, który się starzeje, ma coraz mniej dzieci i jakby próbuje ratować sytuację masową imigracją. Zobaczmy, co autor ma na myśli.
Przyjrzymy się liczbom i argumentom z tego materiału. Jaka jest skala tego problemu demograficznego według źródła, jakie podaje przyczyny niskiej dzietności, no i te konsekwencje strategii migracyjnej, która no, budzi sporo emocji.
Mhm.
Skupimy się na tym, co jest w tym wideo, na faktach i danych tam przedstawionych.
Właśnie. Autor tam nie owija w bawełnę, mówi wprost. Europa wymiera.
Mocne słowa.
I cytuję prognozy, które brzmią, no, alarmująco. Bez migracji populacja Unii mogłaby spaść o ponad jedną trzecią do końca wieku.
Aż tak?
Tak. Włochy podobno straciłyby ponad połowę, pięćdziesiąt dwa procent, Hiszpania czterdzieści dziewięć procent, Niemcy trzydzieści siedem procent. A już teraz mediana wieku w Unii to prawie czterdzieści pięć lat.
Materiał podkreśla też, że chociaż Europa osiągnęła szczyt populacji niedawno, bo koło dwa tysiące dwudziestego roku.
Prawie siedemset pięćdziesiąt milionów, tak?
Tak, ale obecna struktura wieku, ta piramida demograficzna, po prostu nie pozwala na utrzymanie tej liczby.
Rozumiem.
Co ciekawe, autor powołuje się na prognozy O N Z i sugeruje, że to trend globalny, znaczy, że populacje będą się kurczyć wszędzie, oprócz Afryki.
I od razu wskazuje na konsekwencje, na przykład dla systemów emerytalnych.
No właśnie, podaje przykład polskiego zusu. Deficyt prognozowany na dwa tysiące dwudziesty piąty to podobno aż osiemdziesiąt miliardów złotych.
Ogromna kwota.
Co tłumaczy tą rosnącą dysproporcję, prawda? Coraz mniej pracujących na coraz więcej emerytów.
A co do przyczyn tej niskiej dzietności, to ciekawe, bo autor materiału tak mocno oddziela kulturę od ekonomii.
Mhm.
Twierdzi, że to głównie sprawy kulturowe, że Europejczycy nie chcą mieć dzieci przez e, kult indywidualizmu, konsumpcjonizm, może lęk przed odpowiedzialnością, nawet postrzeganie rodzicielstwa jako ciężaru.
Tak to przedstawia. I przypomina, że ten spadek dzietności poniżej poziomu zastępowalności pokoleń, czyli dwa i jeden dziecka na kobietę, dokładnie, że to w Unii trwa już od lat siedemdziesiątych.
Ten próg dwa i jeden? Tak długo?
Według tego źródła tak. Przywołuje Polskę, gdzie wskaźnik jest rekordowo niski, poniżej jeden i jeden, ale dla kontrastu podaje Czechy, gdzie jest jeden osiemdziesiąt trzy i Węgry z jeden pięćdziesiąt dziewięć.
Dramatycznie niski.
Tam podobno polityka prorodzinna i inne czynniki coś dały, chociaż to nadal poniżej progu zastępowalności.
Czyli jakaś poprawa, ale niewystarczająca.
Nawet Francja, która ma wskaźnik jeden osiemdziesiąt sześć, zawdzięcza to częściowo imigracji. Autor szacuje, że imigranci odpowiadają tam za około dwadzieścia procent urodzeń.
No i tu płynnie przechodzimy do tego drugiego filaru argumentacji wideo. Skoro nie ma dzieci, to trzeba ludzi zaimportować.
Mhm. Tak to ujmuje autor, że elity europejskie wybrały imigrację kompensacyjną, masowy napływ ludzi.
I przedstawia to jako takie, no, pragmatyczne podejście.
Wręcz cyniczne. Podatnik to podatnik, nieważne skąd, byle statystyki się zgadzały.
Materiał podaje liczby na poparcie tej tezy. Na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Unii mieszkało prawie czterdzieści pięć milionów osób urodzonych poza U E.
To jest prawie dziesięć procent całej populacji.
Dokładnie. Najwięcej w Niemczech prawie siedemnaście milionów, we Francji ponad dziewięć, w Hiszpanii prawie dziewięć.
A rocznie ilu przybywa?
Tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak podaje źródło, przybyło dwa przecinek trzy miliona takich osób. Wniosek autora jest jasny. Bez tej migracji Europa kurczyłaby się demograficznie, no, znacznie szybciej.
Okej, ale i tu dochodzimy do sedna krytyki w tym materiale. Ta strategia ma swoje ogromne minusy. Tak, autor mocno to podkreśla.
Mówi o tworzeniu się enklaw, get kulturowych, podaje przykład Danii, wskazuje na wzrost napięć, przestępczości. Tu pojawia się Szwecja, która rzekomo płaci imigrantom za wyjazd.
Mhm.
I ten drastyczny przykład przestępstwa z Niemiec. Czy materiał jakoś to precyzuje, na czym te napięcia czy wzrost przestępczości polegają?
Raczej operuje takimi ogólnymi stwierdzeniami i wiesz, wybranymi przykładami, żeby zilustrować tezę. Nie wchodzi w głębszą analizę statystyk kryminalnych na przykład.
Rozumiem.
Autor argumentuje po prostu, że ta idea szybkiej asymilacji, takiego harmonijnego współżycia kultur, no w praktyce zawiodła.
Czyli utopia się nie sprawdziła.
Tak to przedstawia. Polityka migracyjna jest opisana jako chaotyczna, niespójna i jednocześnie, co ważne, materiał pokazuje rosnące poparcie dla partii określanych jako narodowo-konserwatywne.
Wymienia konkretne?
Tak, pada A F D w Niemczech, Zjednoczenie Narodowe we Francji, Konfederacja w Polsce. Partie, które na krytyce tej polityki otwartych drzwi budują swoje poparcie.
A kraje jak Węgry czy Polska?
Są przedstawione jako te, które otwarcie kontestują to podejście Unii. Więc ten kryzys migracyjny staje się w tej narracji kryzysem politycznym, który dzieli Europę.
Czyli podsumowując narrację tego źródła, yy, mamy obraz Europy jakby w kleszczach. Z jednej strony demografia leży,
Mhm. A z drugiej strony próba ratunku przez masową imigrację, która według autora generuje nowe, głębokie problemy.
konflikty kulturowe, społeczne, polityczne.
Tak. Wydaje się, że główna teza tego materiału jest taka, że wybrane przez Europę rozwiązanie jednego kryzysu, czyli demograficznego, no nieuchronnie zaostrza inny kryzys spójności społecznej i kulturowej.
Mhm.
To jest mocna diagnoza, którą stawia to źródło, ale nie daje prostych recept, prawda?
Raczej nie.
Zostawia nas z pytaniem, jakie są realne ścieżki rozwoju dla Europy w tej sytuacji?
No właśnie. Czy da się znaleźć jakąś równowagę między tą, no, demograficzną koniecznością, a trudnościami z integracją społeczną? To jest pytanie, które chyba najbardziej wybrzmiewa po analizie tego materiału.
Zdecydowanie. Pytanie, z którym warto zostać.